Witam Was w dzisiejszym materiale. Dziś pokrótce omówię po prostu nowego symulatora farmy z Polski, więc nie przedłużając, przejdźmy do materiału. No więc po tym krótkim wstępie mogę Wam powiedzieć tyle. Najpewniej wyjdzie nowa polska gra, która będzie konkurencją dla Giantsa. Ten film o tej konkurencji wrzucił najpierw Nocur, wczoraj też wrzucił to PZ. No jak zobaczyliście, po prostu są to podstawowe informacje na temat tej gry. Po prostu Cynek96 wyda zarąbistą moim zdaniem grę, przynajmniej na obecną chwilę z oczekiwań taka wyjdzie, która będzie mogła przebić farminga jakością wykonania. Wyjście nowej gry zostało ogłoszone najpierw na Facebooku Cynka, gdzie zamieszczam Wam link w opisie, po prostu jak widzicie teraz na ekranie. Zostały opublikowane posty z tym po prostu, że ta gra będzie ogłoszona i pierwsze powiedzmy zrzuty ekranu z powiedzmy pomysłów tej gry, przynajmniej jak gra powinna wyglądać na silniku, no którym jest Unreal Engine. Już sam silnik może pokazać, że Giants może spakować manatki i przestać tworzyć gry, bo tutaj wreszcie się ktoś nie boi postawić tej nogi, nowego kroku w przód z symulatorami farmy i wreszcie pojawi się lepszy silnik z lepszymi, powiedzmy sobie szczerze, umiejętnościami, no może nie umiejętnościami, tylko po prostu możliwościami. Lepszymi po prostu od Giantsa, no który ten ich silnik no jest średni, bo nie potrafią go napisać od nowa. Jednocześnie cały czas go łatają, choć ten silnik dalej, no już mówmy się, ale jest dość stary. Pod względem powiedzmy takiego omówienia tych screenów, no to na jednym screenie możemy zauważyć, że pojawi się ta głównie wymagana przez graczy fizyka gleby, gdzie wreszcie powiedzmy ta fizyka po prostu gleby będzie w samej grze. Z tego co usłyszałem po prostu z filmów na przykład Nocura, PZ, czy czytając te informacje, powinna się też pojawić fizyka pojazdów, bo po prostu ta gra będzie składała nacisk na te aspekty, na które powiedzmy sobie szczerze Giants od paru dłuższych lat nie kładzie większego nacisku i pokazuje trochę, że ma to gdzieś. No bo tak sobie szczerze pomyśleć, Giants już jest na rynku ponad 15 lat. I tak się dłużej zastanowić, to możemy mieć zapytanie, czemu oni tego nie dodali do gry, aby była popularniejsza, czemu nawet nie próbują od dłuższego czasu? Szczerze, tego
Nie wiem, choć się domyślam.
jest to sprawa Giantsa. Mam nadzieję tylko, że Cynek zrobi konkurencję, która będzie w stanie przebić samego farminga. Jednocześnie chyba wszyscy kładą też nacisk na to, żeby po prostu pojawił się dobry modding, no bo z tego co mi wiadomo, Cynek też to ogłaszał, na Unreal Engine da się dość prosto modować gry. Więc jeśli już ten modding nie zawiedzie, jeśli będzie się dało stworzyć przykładowo własną mapę jak w farmingu, własne maszyny, po prostu mody, to mi się wydaje, że to może być konkurencja, która nie dość, że przebije Giantsa, to jeszcze będzie utrzymywać się na fali przez długie lata.
Niestety, ale też musimy być pewni tego, że to jest dopiero zamysł. Ten projekt jest dopiero jakby szkicowany, są dopiero pierwsze przedstawienia, jak to będzie wyglądać. Cynek dalej zbiera takie, bym powiedział, propozycje, ma też ponoć otworzyć stronę, na której te propozycje będziemy mogli wysyłać. No i na tą chwilę gra dopiero zaczęła się tworzyć i wszystko się dopiero rozpoczyna. Po prostu są zamysły i najprawdopodobniej już niedługo pojawią się pierwsze próby stworzenia tej gry. I tak jeszcze raz, gra nie powstanie w rok na przykład. Pewnie to będzie się ciągnęło przez parę lat. Pewnie gra będzie ulepszana, pewnie też prędzej czy później będzie pre-order, czy po prostu taki wczesny dostęp do gry. I miejmy nadzieję, że to nastąpi dość szybko, no bo Giants też nie stoi w miejscu. Też czasem coś doda, zapewne znowu wzorując się na modach, bo zamiast dodać to, co wszyscy proszą, to wolą dać mody. I tyle. Więc tak podsumowywując wszystkie te aspekty, gra zapowiada się świetnie. Moim zdaniem powinna być zarąbista, jeśli te wszystkie rzeczy uda się wsadzić w ten silnik gry, bo pod wieloma aspektami wydaje się, że ta gra naprawdę będzie dobra. Nie dość, że dojdzie konkurencja, to jeszcze Polska, co już widzieliście w moich poprzednich filmach, gdzie no chciałem, aby pojawiła się też ta polska konkurencja, choć odsyłam wam też do tego filmu, bo ten film najpewniej będzie zaktualizowany, bo coś się zaczęło jak grzyby po deszczu wyłaniać nowe gry. I już pomijając to, że ogólnie to będzie dobra konkurencja, nie dość, że polska, to najpewniej będzie miała te wszystkie aspekty, o które gracze proszą, czyli ta fizyka gleby i inne podobne. No i do tego powinien być modding, który bardzo potrafi rozwijać grę na przykładzie Farminga Giantsa. No więc dziękuję wam za oglądanie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Mam nadzieję, że nikt nie będzie uważał, że ten film zgapiłem, bo pod żadnym pozorem go nie chciałem zgapić. Po prostu chciałem powiedzieć wam o tym, bo myślę, że to jest ciekawy temat, a ja się tymi tematami interesuję, bo w samego Giantsa Farminga to ja nie gram. Zachęcam was też do oglądania poprzednich filmów, gdzie ostatnio no też pokazałem, jakie mam zdanie na działanie Giantsa i Farminga w ostatnim czasie. No więc co, do następnego, siema!